Pędzel o nazwie Multi Plane Scrape to jest jeden z dziwniejszych pędzli, który może doprowadzić do bardzo niezwykłych efektów, zwyczajnie wtedy, kiedy użyjemy go w odpowiedni sposób. Jego domyślne działanie jest takie, że na powierzchni robi coś takiego. Robi takie podwójne ślady jakby i zobaczcie, jak one wyglądają. Jeden z tych śladów wydaje się być lekko wybrzuszony, w środku jest wcięcie i później druga część jest znowu wybrzuszona. W odwrotnym kierunku jest na przykład coś takiego jak wcięcie, potem górka i wcięcie. Więc zasadniczo sam pędzel polega na tym, że działa na zasadzie takich dwóch płaszczyzn, które teraz są rysowane w formie takiego małego czerwonego podglądu. I te płaszczyzny rotują zgodnie z kierunkiem przesuwania myszy. Te płaszczyzny działają na powierzchnię, wciskając ją w głąb i ewentualnie wyciągając ją do góry. Czyli jest taki odpowiednik uszczypnięcia dwoma palcami. Domyślna konfiguracja tego pędzla jest taka, że pozwala mi ona zaostrzać krawędzie. Jeżeli na przykład przeciągnę taki pędzel, jeżeli zwiększę jego siłę jeszcze, przez krawędź, to dostanę tego typu działanie. I on się tutaj będzie zaciskał dosyć mocno, więc ta krawędź zostanie mocno zniszczona. Oczywiście można ją później wygładzić za pomocą smooth, jeżeli będę potrzebował i tak dalej. Ale sam pędzel ma ciekawsze również opcje. Mogę na przykład zrobić coś takiego, że zamiast używać go w takim normalnym trybie, wcisnę kontrol i z kontrolem on będzie mi zeszlifowywał po prostu krawędź na płasko. Dokładnie tak, jakby to był bevel. Kto by się tego spodziewał, popatrzcie. A i tak nie jest to koniec możliwości tego pędzla, więc tutaj proszę bardzo, chcę ściąć bardzo fajnie krawędź taką łopatką. To działa nawet lepiej niż w przypadku scrape, bo scrape oczywiście zrobi to samo. Nie? Ale scrape ma tendencję do zaokrąglania na krawędziach, na końcach zasięgu, tam gdzie się lekko wygina ten pędzel. Natomiast ten multi plane scrape nie ma takiej tendencji, tylko trzeba wciskać klawisz Control. Co ciekawe, można sobie zdefiniować inaczej opcję tego pędzla i wtedy jego efekty działania również są inne. Na przykład te dwa płatki, te dwie płaszczyzny, które odbywają się tutaj, które się pojawiają i próbują zagiąć tą geometrię, one działają w taki sposób, że można zmienić kąt pomiędzy nimi. Obecnie to jest sześćdziesiąt stopni. Mogę dać mniej i teraz te płaszczyzny nie będą tak mocno się zaginać, tworząc zupełnie inny rodzaj deformacji powierzchni. Zobaczcie. Można takim pędzlem rzeźbić dosłownie jakieś takie małe otwory, jakieś takie, powiedzmy sobie, no nie wiem jak to nazwać, rowy, tego typu rzeczy, ok? Coś takiego, coś tak jakby ślad opony, która przejechała po tym obiekcie. Dodatkowo, jeżeli włączę Auto Smooth, to ten pędzel będzie starał się wygładzić tą geometrię, którą teraz musiałbym wygładzić samodzielnie za pomocą operacji Smooth, czyli z Shiftem. Zobaczcie, jak teraz to będzie działało. Z kontrolem próbuję go tutaj trochę pogłaskać i dostaję takie fajne wygładzenie. Dosłownie kilka razy klikam i tworzy mi się takie fajne, płaskawe wcięcie. Może jakby pędzel był mniejszy, to byłoby nawet lepiej widać. Spróbuję teraz pod innym kątem to zrobić i zobaczcie, jest to taki scrape, ale wygładzony. Widzimy, że te krawędzie są tutaj już wygładzone, dzięki temu, że podbiłem ten Auto Smooth. Bez tego miałbym pewnie tą zmianę taką troszeczkę bardziej twardą. Tak jak widzicie, jest tutaj więcej zmarszczek.
Nie wszystko jest tak idealnie wygładzone. Jeszcze jeden ciekawy rodzaj opcji to jest hardness. Jeżeli podniosę hardness, to ten pędzel będzie o wiele bardziej twardo działał na mesza i to spowoduje, że powstaną takie bruzdy, takie jakby elementy, które będą no, przypominały troszeczkę działanie czegoś, co przypomina clay strips, tylko w takim jakby odwrotnym działaniu. I zobaczcie, że takim pędzlem wtedy można bardzo fajnie rzeźbić i ścinać krawędzie no zupełnie w dziki, nieprzewidywalny sposób, tworząc bardzo ciekawie wyglądającą geometrię. Jak widzicie, rzeczywiście działa jak scrape i to w taki efektowny sposób. Proponuję, żeby pobawić się troszeczkę tymi opcjami, które są w tym pędzlu konkretnym, aby odkryć jego wszystkie funkcje, po to, żeby właśnie korzystać z niego na pełny gwizdek, że tak powiem. Zobaczcie, co można zrobić. Niezła destrukcja.